Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Z tej strony jesteśmy dzisiaj na najnowszej operacji e, właśnie w World of Warships, czyli na operacji Utah, czyli obchodach e, D-Day, czyli taki scenariusz, który będzie składał się z trzech części. W tej aktualizacji otrzymujemy właśnie pierwszą z nich i jesteśmy już przy nich. Tak jak widzicie, e, zmienia nam się port, oczywiście na port Utah, który jest dostępny, już Wam to udowodnię, tylko i wyłącznie, jeżeli weźmiecie właśnie port Utah. Poza tym przeskakuje Wam wszystko, prawda, normalnie. Ja akurat tutaj mam włączoną bazę e, Sarushimę. E, jeżeli weźmiecie sobie z powrotem Utah Beach, to Wam przeskakuje od razu właśnie na ten oto, całkiem przyznaję, sympatyczny port, kto wie, e, tutaj troszkę się postarano, jest tutaj e, dużo okrętów desantowych, widać wybrzeże Francji, czyli Normandii, no i przede wszystkim nasz okręt, który możemy wybrać. Możemy wybrać ze wszystkich okrętów alianckich siódmego tieru, bo widzę tu ograniczeń nie ma, ale do siódmego tieru jesteśmy włączeni. Siódemki i piątki, więc mniej więcej tak to wygląda. Jest kilka okrętów oczywiście tych legendarnych, historycznych. Jeżeli nie posiadacie żadnego okrętu z tej puli, macie możliwość, z tego co pamiętam, do wypożyczenia La Galissonnière, francuskie, e, francuski okręt, tak, on tutaj jest oznaczony o czasowo, jeden miesiąc, jedenaście dni wypożyczenie La Galissonnière. Jeszcze tylko zerknę, czy tylko La Galissonnière? Tak, tylko La Galissonnière, bo te pozostałe niszczyciele są niszczycielami dla mnie testowymi, więc tylko La Galissonnière. Ale my weźmiemy sobie Belfasta i na początku zobaczymy odprawę. No i przede wszystkim ja zniknę z kamerą i już przechodzimy do tego, co nas czeka, prawda, na Utah Beach. Okej, odprawa. W trakcie wydarzenia będzie można wziąć udział w trzech operacjach. Każda operacja dostępna będzie przez ograniczony czas. Tak jest, następna ważna informacja. Mamy nagrody. Miesiąc, miesiące przed rozpoczęciem inwazji, zwanej później jako D-Day, alianci zmylili przeciwnika, wywołali u niego przekonanie, że inwazja rozpocznie się w pobliżu Pas-de-Calais, francuskiej lokalizacji położonej najbliżej Wielkiej Brytanii. W czasie, gdy uwaga tak jest, była skierowana oczyścić wybrzeże i wody przybrzeżne z fortyfikacji jednostek bojowych przeciwnika. Nagrody. Mamy tutaj nagrody, mamy naszyweczkę, mamy akta wywiadu, które dają nam, e, prawda, tajne dokumenty, podnieść skuteczność bojową, jeżeli będziemy więcej tego grali. Mamy dowódcę. No i mamy finałowo jakieś dodatkowe e, rzeczy, dowódcę e, Williama Tennanta, sześciopoziomowego, no ale też naszyweczki i stały kamuflaż na Jervisa na dwudziestym pierwszym poziomie, no i jeszcze kontener D-Day. Akta wywiadu, dalej następna, czyli możemy dzięki temu sobie poprawić dane wywiadowcze. Mamy na starcie kutry torpedowe poufne, tajne dokumenty osi, efekt działania na kutry torpedowe, na Shelensbot, uszkodzenia otrzymywane od torped minus trzydzieści procent, poziomy tajnych dokumentów, dotyczą poziomu i będą tam dawały nam skuteczność bojową. No i tu oczywiście możemy e, jeszcze niszczyciele. Efekt działa na niszczyciele torpedowe, Benson i Stord. Ryzyko wybuchu pożaru i zalania minus dziewięćdziesiąt, prawda? A tutaj mamy uszkodzenie, więc to też się przydaje. E, zawsze jest tu takie wskazanie, czym możemy grać. No my bierzemy sobie Belfasta, tak sobie ustaliłem i chyba rozpoczniemy, no bo już wszystko wiemy. Jeszcze sprawdzę wyposażenie. Tutaj nic więcej nie mamy. E, I sądzę, że tyle. No, żadnych badań nie będziemy robić. Oczywiście odprawa, nagrody, dane wywiadowcze, więc co? Do boju. A, tutaj przemieszcza się, a tego nie mogę. Tak, to tutaj trzeba umieścić. Dobra, okej. Kojarzę. Teraz mamy y, tą zdolność włączoną. Właśnie tak jak myślałem, że tutaj będzie to tak wyglądało. Przejdźmy. Bitwa. Zobaczmy, jaka tutaj odprawa jest przygotowana dla nas. Belfast, La Galissonnière, Flint, Atalanta, Nowy Jork i Dunkierka. Belfast walczył. Ok, tu jeszcze można zmienić. Dobra, mapa jest nam znana. No okej, na razie wygląda to sympatycznie. I jest... I zastosowano tajne dokumenty, włączyły nam się. Jesteśmy wykryci. Puszczamy radar? Tak. Och, trzeba się rzeczywiście będzie wstrzeliwać w te kutry torpedowe. Ależ skaczą fajnie na tych, na tych wodach. Rzeczywiście trafienie ich nie należy do najłatwiejszych.
No pancernikami z nimi to mógłby być problem. O, idą torpedy. Albo idź do przodu, idź do przodu. Dobra. Tego dziada żeśmy trafili i tam. Oj, odszedł nam. Boziu. Dobra, sekundarka. I mamy pole minowe przed sobą. La galisonerka wpłynęła w pole minowe. Czyli możemy rozbrajać je nalotami. No, niszczyciele mają swoją zaletę. Mogą pomóc sobie nalotami i to bardzo. Patrzcie, rzeczywiście nalotem można sobie troszkę pomóc jako krążownik. Z jedną minę rozwaliłem, tak? Bym powiedział, że cieniutko. Najgorsze to chyba by były jakieś zalania od tego. Ale jak się uważnie płynie, to nie ma takiego wielkiego problemu. No. O, akurat żeśmy żadnej miny nie, nie trafili. No dobra, tam są jacyś i tam są. Tak też ciekawie, ciekawie się tu robi. Jeszcze możemy puścić tutaj. Są te łodzie torpedowe. O, mina na kursie. Uważajmy na minę. Jednego tam zniszczyliśmy chyba sekundarką. Oj, nie dostał. Dobra.
Dostaniemy miną chyba. Ała!
Critical engine damage.
I dostaniemy torpedą. Oj, będzie bolało.
Hull breach. We're taking on water.
I mina, i torpeda. Jest, będzie nas bolało. pięć tysięcy to sporo jak na taki krążownik. Działa przeciwlotnicze w odległości dziesięć kilometrów. To dopiero początek scenariusza, a ja już straciłem połowę hapsa i jestem w środku pola minowego, co mnie nie za bardzo tutaj pociesza. Belfast nie ma torped. Czy one by się przydały? No sądzę, że pewnie tak. Ale nie mamy w ogóle niszczyciela. Okej, zniszczono. Działa przeciwlotnicze. Jeszcze na drugim krańcu, tam są. Tak jakby działanie min było czasowe. Atakuj stanowiska dział nabrzeżnych, gdy namierzy je aliancki samolot. Okej, lecą samoloty, widać to na minimapce. Ale też lecą i samoloty torpedowe przeciwnika.
Objective activated.
Tam jesteśmy. Okej, rozciągnijmy ten dymek jeszcze tak. No na pewno te dwa będą moje i Atlanty. No, jak na razie taki spokojny scenariusz, no nie oszukujmy się. Nie ma tutaj jakiegoś wielkiego, że tak powiem, ee, Może ujmę to tak. Nie ma tutaj jakiejś takiej wielkiej spiny, nie? Po kolei eliminuje się. E, chociaż troszkę tak na razie te miny i kutry torpedowe potrafiły zrobić obrażenia i różnicę. Jeżeli ktoś by rzeczywiście na to nie uważał, to mógłby e, troszkę poczuć, ale teraz idą już niszczyciele. I chyba oprócz niszczycieli jeszcze idą e, torpedowcy, torpedy i miny. O, no tu już trzeba będzie uważać, bo tu już będzie można między innymi dostać. No, Belfast jest idealnym krążownikiem do likwidowania tego typu przeciwników. Ale też i przyznaję, zadanie główne ukończone. Ok, czyli dosyć szybko i sprawnie. Czy mamy jeszcze jakieś zadania poboczne? O! Ok, kolega Flint się zadymił. Tam jeszcze działo nadbrzeżne nam zostało. Dobra, spaliło się. Okej, nasza, moja skuteczność bojowa chyba raczej nie była największa. Przetrwać przetrwaliśmy. Okej. Chroń okręty desantowe przed atakami niszczycieli. Tam jeszcze jest jeden dedek przeciwnika. Ocal przynajmniej trzy okręty desantowe. Ocal przynajmniej tak. A, bo z tamtej strony mamy tylko Bensona.
Tak też scenariusz nie jest taki szybciutki, że tak powiem, tu trzeba to co nieco poprzepływać. I teraz y, ambitnie i do przodu pomóc naszym. Jak widzicie, straciliśmy Dunkierkę i La Galissonnière, więc to też nie jest takie hop siup. No come on, szybciej, Belfast. No, zespół niszczycieli taki uderzeniowy w transportowce i, i co biedne transportowce mogą. Tam jest okręt desantowo-szturmowy, no to okej, okay, możemy walić. Dostał wreszcie, dostał, wreszcie coś weszło. Dawaj cię tu weźmiemy. Okej.
We destroyed
Zniszcz wrogie niszczyciele. Ocal przynajmniej trzy zmierzające do zachodniego wybrzeża. Mamy tam cztery, czyli, a tu jest pięć, czyli do tamtego wybrzeża, patrząc o tu, jest mniej, czyli trzeba, bo tam działa nadbrzeżne są, czyli trzeba by było tu się ruszyć. Co prawda to jest jeden różnicy, ale to zawsze może się zmienić. Patrząc jeszcze punkty Hapsa ich, to no tu jest jeden podobnie uszkodzony, ale musimy te działa przede wszystkim uszkodzić, może się uda. Pytanie, czy ja zdążę. O, pięć tysięcy. Już dostał jeden.
Bardzo, bardzo, bardzo ostro bym powiedział. Na zasadzie, yy, no, by, krążownikiem może być trudniej, no. Tutaj pancernik może swoje zrobić rzeczywiście, ze względu na dystans ostrzału, który może prowadzić. Czyli taki Nowy Jork, tylko żeby miał wyspotowane działo nadbrzeżne i może oddać salwę w tamtą stronę. Eee, oczywiście licząc, że trafi, tak? Ukończono jedno zadanie, tamto na południu i jeszcze jedno zadanie tutaj. Wystarczy, że jeden dojdzie. Ok, tutaj działo zniszczone. Tu jeszcze jedno działo zostało to. Tutaj widzę Flint ostro szarżuje. Ok, udało się zrobić. Zneutralizuj wszystkie działa przeciwnika nadbrzeżne. Może się uda zaraz, chociaż nie wiem, Flint chyba będzie do niego strzelał. Aha, czyli nie uda nam się zrobić tylko neutralizacji dział nadbrzeżnych. Tak też dobrze, zawsze będę miał, e, że tak powiem, e, dodatkowy cel i zadanie, żeby zrobić wszystko na maksymalną gwiazdkę. Tak jak widzicie, nie udało się za pierwszym razem, ale otrzymane nagrody są, e, jest naszywka, e, dwa dni konta premium, e, do następnej nagrody dwie gwiazdki, pancernik na Nelsona i e, Queen Elizabeth, samoloty, stałe uszkodzenia przeciwlotnicze, efekt działania na samoloty, czyli całkiem fajne. No dobrze, jednej gwiazdki się nie udało, tak jak widzicie, jest to całkiem fajny scenariusz, jakiś wynik, wynik najlepszy, więc co nieco udało się tutaj zrobić na samym starcie. Fajnie, fajnie. No i operacja Utah, osiągnięcie pamiątkowe. Tak też, moi drodzy, tak to wygląda. Nie oszukując się, sensownie. Teraz mając już jakieś odkryte okręty, prawda, te mm, dane wywiadowcze, mogę sobie wybrać inny okręt i dzięki temu pobawić się sensowniej. Sądzę, że pokażę Wam jeszcze w którymś odcinku materiale te y, Utah Beach już z rozwiniętymi na przykład, e, prawda, tymi tajnymi dokumentami, danymi wywiadowczymi, ale mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Wielkie dzięki, pozdrawiam serdecznie, U B S Ray, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!